Ojciec Pio, jeden z najbardziej ukochanych świętych Kościoła katolickiego, mawiał, że świat mógłby istnieć bez słońca, ale nie bez mszy świętej. Dla niego msza była centrum, niewyczerpanym źródłem łask, miejscem spotkania z Chrystusem i najświętszym momentem dnia. Kiedy idziemy na mszę, nie wypełniamy tylko obowiązku religijnego, ale wchodzimy w boską tajemnicę, w której niebo styka się z ziemią. W tej świętej chwili otwiera się wiele duchowych drzwi, dlatego tak ważne jest, aby wiedzieć, o co prosić. Msza jest ofiarą Jezusa, odnawiającą się w sposób bezkrwawy, to znaczy bez przelania krwi, ale z tą samą mocą zbawczą. Uczestnictwo we mszy świętej oznacza stanie u stóp krzyża obok Maryi Dziewicy, ofiarowując Ojcu umiłowanego Syna. W obliczu tak wielkiej wielkości serce powinno być gotowe nie tylko do słuchania, ale także do rozmowy z Bogiem, przedstawiając intencje, które rodzą się w duszy. Ojciec Pio, który odprawiał mszę z głęboką pobożnością, spędzał godziny przed ołtarzem. Jego słowa i gesty ujawniały świadomość tajemnicy, która się tam działo. Mówił, że podczas mszy możemy prosić o wszystko: łaski duchowe, przebaczenie, umocnienie w wierze, ochronę dla naszych bliskich, a nawet pomoc w potrzebach materialnych, o ile zawsze są one podporządkowane woli Bożej. Msza jest najskuteczniejszym momentem na wstawiennictwo, kiedy chleb i wino zamieniają się w ciało i krew Chrystusa. Sam Chrystus wstawia się za nami przed Ojcem. Dlatego ważne jest, aby nie przychodzić na mszę jak na automatyczny rytuał. Trzeba się przygotować, wejść z otwartym sercem i świadomością tego, co się będzie przeżywać. W tym filmie będziemy podążać za naukami Ojca Pio, aby zrozumieć, o co najważniejsze powinniśmy prosić podczas mszy świętej. Są to prośby, które nie tylko przemieniają nasze życie, ale także poruszają serca tych, za których się modlimy. Prośby, które podobają się Bogu, które sprawiają, że wzrastamy duchowo i pomagają nam żyć z większą wiarą, nadzieją i miłością. Prosić o przebaczenie. Pierwszy krok do łaski. Przede wszystkim Ojciec Pio nauczał, że serce musi być czyste, aby stanąć przed Bogiem. Dlatego pierwszą prośbą, jaką powinniśmy zanieść podczas uczestnictwa we mszy świętej, jest przebaczenie naszych grzechów. Bez skruchy nie ma otwarcia na łaskę. Msza jest wyjątkową okazją do pojednania się z Panem, nawet jeśli nie jesteśmy w stanie ciężkiego grzechu. Dusza, która uznaje swoją niedoskonałość i pragnie Bożego miłosierdzia, stawia już pierwszy krok ku świętości.
Ojciec Pio przywiązywał dużą wagę do rachunku sumienia. Zachęcał swoich duchowych synów do codziennego wykonywania tego rachunku, zwłaszcza przed mszą. Uznając nasze wady, błędy, zaniedbania i grzechy, nawet te najsubtelniejsze, pokazujemy Bogu, że chcemy się zmienić. A to pragnienie nawrócenia głęboko porusza serce Ojca. Podczas mszy, zwłaszcza w akcie pokutnym, wyznaje Bogu Wszechmogącemu, mamy okazję pokornie prosić Pana o oczyszczenie naszej duszy. Ojciec Pio mawiał, że prośba o przebaczenie nie powinna być automatyczna ani powierzchowna. Powinna płynąć z głębi serca, z prawdziwym bólem za obrazę Boga i z mocnym postanowieniem, że nie będziemy więcej grzeszyć. To właśnie taka skrucha przemienia i leczy. Nawet jeśli już się wyspowiadaliśmy, warto prosić podczas mszy świętych o przebaczenie za nasze słabości i skłonności. Eucharystia jest pokarmem dla tych, którzy są w stanie łaski, ale jest też siłą dla tych, którzy walczą z grzechem. Ojciec Pio zalecał, aby msza święta była okazją do błagania o łaskę przezwyciężenia złych skłonności, porzucenia nałogów i wzrostu w cnotach. Ponadto, prosząc o przebaczenie, sami również powinniśmy przebaczać. Ojciec Pio mawiał, że serce musi być wolne od urazy, aby Bóg mógł działać. Tak jak prosimy Go o przebaczenie, tak sami powinniśmy być gotowi przebaczać tym, którzy nas obrazili. Taki jest chrześcijański duch, który otwiera bramy nieba. Dlatego uczestnicząc we mszy świętych, zacznij od prośby o przebaczenie. Uznaj swoją małość, swoją potrzebę Boga. Pokora przyciąga łaski z góry. Jak mawiał ojciec Pio, Pan wchodzi tylko do pokornych dusz. Proś o świętość. Największe pragnienie ojca Pio spośród wszystkich próśb, jakie chrześcijanin może zanieść podczas mszy, jedna wyróżnia się jako najgłębsza i najbardziej istotna – prośba o świętość. Ojciec Pio nieustannie powtarzał, że wszyscy jesteśmy powołani do świętości i że powinno to być naszym największym pragnieniem. Dla niego świętość nie była czymś zarezerwowanym dla mnichów lub zakonników, ale powszechnym powołaniem. A ołtarz mszy świętych jest idealnym miejscem, aby z żarliwością prosić o ten dar. Ale czym jest świętość? Ojciec Pio wyjaśniał, że świętość to życie w jedności z Bogiem, w stanie łaski, szukając przede wszystkim Jego woli. Być świętym to pozwolić Chrystusowi żyć w nas. To kochać, przebaczać, służyć i z wiarą nieść krzyż każdego dnia.
Podczas mszy Jezus oddaje się całkowicie za nas. I jest to moment, w którym również my powinniśmy oddać się całkowicie, prosząc Go, aby nas przemienił. Proszenie o świętość to znacznie więcej niż proszenie o ochronę lub błogosławieństwa. To pragnienie bycia podobnym do Chrystusa, pozwolenie Duchowi Świętemu na ukształtowanie naszej duszy. A to bardzo podoba się Bogu. Jak nauczał ojciec Pio, kiedy ktoś pragnie być świętym, wszystkie inne łaski przychodzą jako dodatek, ponieważ Bóg spieszy z pomocą tym, którzy naprawdę pragną Go naśladować. Podczas konsekracji, kiedy chleb i wino stają się ciałem i krwią Chrystusa, jest to cenny moment, aby z żarliwym sercem zanieść tę prośbę. Powiedz: Panie, przemień mnie, uczyń mnie narzędziem Twojego pokoju, daj mi serce czyste, pokorne i posłuszne. Te słowa, wypowiedziane szczerze, mają wielką moc. Ojciec Pio przypominał również, że prośba o świętość nie jest aktem pychy, ale pokory. Jest to uznanie, że sami nie możemy nic, ale z łaską Bożą wszystko jest możliwe. Sam mówił, chcę być tylko biednym zakonnikiem, który się modli. I to właśnie dzięki tej pokorze osiągnął tak wielką duchową wielkość. Dlatego uczestnicząc we mszy świętej, nie zapomnij o tej prośbie, o świętość. Proś o to, abyś mógł bardziej kochać, lepiej służyć, opierać się grzechowi i żyć w komunii z Bogiem. Ponieważ w gruncie rzeczy wszystko, czego naprawdę potrzebujemy, zawarte jest w tym jednym pragnieniu. Prosić za swoją rodzinę, wstawiennictwo i miłość. Ojciec Pio głęboko wierzył w siłę modlitwy rodzinnej, a jeszcze bardziej w moc wstawiennictwa podczas mszy świętej. Mówił, że modlitwa za rodzinę podczas mszy jest aktem miłości, który dociera do serca Boga, ponieważ rodzina jest pierwszym miejscem, w którym uczymy się żyć wiarą. Dlatego wśród najważniejszych próśb podkreślał wstawiennictwo za naszymi rodzicami, dziećmi, braćmi, małżonkami, a nawet za tymi członkami rodziny, którzy już odeszli. Podczas mszy, zwłaszcza w momencie składania ofiar, można powierzyć każdego członka rodziny ołtarzowi, prosząc Boga, aby ich chronił, prowadził i przemieniał. Nie ma znaczenia, czy są oni daleko od wiary, przeżywają trudne chwile, a nawet są oddaleni od Ciebie. Jak mawiał ojciec Pio, módl się, czekaj i nie martw się. Modlitwa jest kluczem, który otwiera serce Boga. Z własnego doświadczenia wiedział, że modlitwa pełna wiary i wytrwałości może przenosić góry. Wielu z jego duchowych synów opowiadało o cudach i nawróceniach w rodzinie po tym, jak zaczęli ofiarować mszę świętego w tej intencji.
Ojciec Pio zachęcał nawet do uczestnictwa we mszy świętego z imionami zapisanymi na kartce, aby pamiętać o każdej osobie przed Bogiem. Był to prosty gest, ale pełen wiary. Modlitwa za rodzinę podczas mszy świętych jest również aktem duchowej odpowiedzialności. Oznacza oddanie życia tych, których kochamy, w ręce Boga i uznanie, że tylko On może naprawdę chronić ich przed złem, grzechem i pułapkami świata. Wstawiając się za nimi, stajesz się kanałem błogosławieństw w ich życiu. Ponadto msza jest momentem, w którym można prosić o pojednanie w relacjach rodzinnych, pokój w domu i uzdrowienie emocjonalnych ran, które często tylko łaska Boża może uleczyć. Módl się również za tych, którzy są chorzy, potrzebują pracy lub borykają się z jakimiś trudnościami. Wszystko można ofiarować na ołtarzu. Nie zapomnij też modlić się za członków rodziny, którzy już odeszli. Ojciec Pio zawsze mawiał, że jednym z największych dzieł miłosierdzia jest ofiarowanie mszy świętego za duszę w czyśćcu, zwłaszcza za tych, których kochamy. Prosić o siłę w trudnościach. Modlitwa w trudnych chwilach. Ojciec Pio, jak mało kto, znał cierpienie. Nosił stygmaty Chrystusa, cierpiał prześladowania, choroby i głębokie udręki. Jednak nigdy nie oddalił się od ołtarza. Wręcz przeciwnie, w mszy świętej znajdował swoje największe źródło siły. Mówił, msza jest moim pokarmem, centrum mojego życia. Dlatego też, gdy napotykamy trudności, msza powinna być naszym schronieniem. To właśnie tam powinniśmy prosić o łaskę znoszenia prób z wiarą, odwagą i spokojem. Często w chwilach bólu mamy skłonność do poszukiwania szybkich rozwiązań lub łagodzenia cierpienia za pomocą środków ludzkich. Ale Ojciec Pio przypomina nam, że prawdziwa siła pochodzi z góry, a ofiara Chrystusa na ołtarzu daje nam zdolność do niesienia naszego codziennego krzyża. Msza nie usuwa natychmiast problemów, ale przemienia nasze serca wobec nich. Daje nam wewnętrzną siłę, abyśmy mogli iść dalej. Podczas mszy, zwłaszcza w momencie konsekracji, możemy połączyć nasze cierpienia z ofiarą Jezusa. Możemy powiedzieć: Panie, przyjmuję swój krzyż, ale potrzebuję Twojej siły, aby go nieść. Tego rodzaju modlitwa pełna pokory i oddania ma ogromną wartość w oczach Boga. Ojciec Pio zawsze pouczał swoich duchowych synów, aby nie prosili po prostu o koniec cierpień, ale aby Bóg dał im siłę i sens. Mówił, że cierpienie ofiarowane z miłością ma moc odkupieńczą i może zostać przemienione w błogosławieństwo.
Podczas mszy świętego mamy okazję oddać wszystko, co nas dręczy. Bóle fizyczne, udręki, straty, lęki, a nawet te wewnętrzne zmagania, których nikt nie widzi. Ważne jest również, aby pamiętać, że msza wzmacnia nas poprzez Eucharystię. Przyjmowanie ciała Chrystusa oznacza przyjmowanie samego Chrystusa do naszej duszy, a tam, gdzie On jest, panuje pokój, nawet pośród burz. Ojciec Pio mawiał, że Eucharystia jest pokarmem dla silnych i zalecał, aby szukać tego pokarmu z sercem przygotowanym i pełnym wiary. Proś o zbawienie dusz, miłość i chrześcijańska dobroczynność. Ojciec Pio miał głęboką miłość do dusz. Poświęcał godziny na modlitwę i ofiarę za tych, którzy byli daleko od Boga, i ofiarował każdą mszę za dusze w czyśćcu i grzeszników na całym świecie. Według niego nie ma większej miłości niż wstawianie się za zbawieniem duszy, a msza jest najpotężniejszym momentem, aby to uczynić. Podczas celebracji eucharystycznej stoimy przed odkupieńczą ofiarą Chrystusa, tą samą, którą złożył na krzyżu, aby zbawić całą ludzkość. W tym momencie możemy zjednoczyć nasze serca z sercem Jezusa i błagać: Panie, zbaw duszę, przywróć tych, którzy się zgubili, zmiłuj się nad tymi, którzy Cię nie znają. Tego rodzaju modlitwa nie tylko podoba się Bogu, ale także porusza niebo na rzecz dusz najbardziej potrzebujących. Ojciec Pio miał również bardzo szczególną relację z duszami w czyśćcu. Często widział i słyszał ich prośby i mówił, że wiele dusz cicho czeka, aż ktoś odprawi za nie mszę święty. Uczestnicząc w Eucharystii, możesz prosić, aby ta ofiara została ofiarowana za te dusze, zwłaszcza te najbardziej zapomniane, które nie mają nikogo, kto by się za nie modlił. Innym gestem o wielkiej wartości jest ofiarowanie mszy świętej za konkretne osoby, o których wiesz, że są oddalone od wiary. Niech to będzie dziecko, które odeszło od Kościoła, przyjaciel, który ogłosił się ateistą lub członek rodziny, który żyje z dala od Boga. Umieszczając te imiona na ołtarzu, otaczasz ich Bożym miłosierdziem. Ojciec Pio mawiał, że wiele nawróceń dzieje się w ciszy, kiedy ktoś modli się wytrwale. Ponadto przypominał nam, że prosząc o zbawienie dusz, powinniśmy również ofiarować nasze bóle, trudy i radości jako część tej prośby.
Nic nie jest stracone, gdy jest połączone z mszą świętej. Każda mała ofiara złożona z miłością może zostać wykorzystana przez Boga, aby dotrzeć do duszy w niebezpieczeństwie. Taki jest duch misyjny, do którego wszyscy chrześcijanie są powołani. Nie trzeba wyjeżdżać do innych krajów, aby ewangelizować. Zacznij od ołtarza, od modlitwy. Msza święta przemienia nas w orędowników, a świat tego potrzebuje.